Dariusz Kozelan i Maciej Kaniasty. Witamy ponownie i ponownie zapraszamy na podsumowanie amatorskich rozgrywek Red Box, ale nie tylko. Chcielibyśmy też wspomnieć o tym, co dotyczy wielkiego świata sportu piłki nożnej. Oczywiście mówiliśmy także o Euro, ale przede wszystkim wspomnieliśmy o wielkim wydarzeniu, jeżeli chodzi o najnowszy produkt Adidasa. Ten produkt, czyli słynny Predator, wchodzi na rynek bardzo mocno, będzie bardzo widoczny zapewne podczas Euro i także po. I wspomnieliśmy, że wersja Predatora istnieje w postaci lanek butów piłkarskich typowo, ale tymczasem do Poznania, do Polski, do Redboxu dotarła wersja Predatora, która nam na, na pewno zainteresuje wszystkich uczestników rozgrywek amatorskich Redbox, bo jest to wersja, Macieju?
Właśnie wersja śniegówki, czyli na nawierzchnie sztuczne. But jest niezwykle wygodny. Myślę, że większość zawodników, którzy gustuje w Adidasie i gustuje w butach wysokiej marki, będzie zadowolona z tego buta. But jest naprawdę okazały i myślę, że może być postrachem dla bramkarzy, gdyż <laughs> uderzenie z takiego buta to jest duża przyjemność.
Może nie trzeba kupować nowego napastnika czy transferować, a wystarczy nowe obuwie i tutaj to wystarczy. W każdym razie jest wersja na sztuczną trawę, a więc idealnie nadającą się do rozgrywek Redbox. Maciej, my y, jesteśmy, no nie powiem, że na końcu rozgrywek, bo jeszcze kilka ważnych, ciekawych wydarzeń się pewnie wydarzy, ale omawianie rozgrywek chciałbym od, rozpocząć od Ekstraligi, czyli od, ekstra, od tej najwyższej klasy rozgrywkowej. Tam wydarzenie, które rzeczywiście, na którym byliśmy i zapraszam od razu na stronę redbox kropka t v kropka p l, tam jest relacja z tego meczu, czyli auta terenowe Nissan. Lider z wiceliderem, mogło się coś zmienić, auta niepokonane, jeszcze Nissan miał nadzieję, czy obserwatorzy ligowi, że tutaj w czołówce się coś zamiesza, wynik korzystny dla aut.
Tak, auta wygrały to spotkanie, podtrzymały też pasę dziesięciu, jedenastu, dziesięciu zwycięstw bez, bez porażki. Myślę, że mecz był ozdobą. Naprawdę spotkały się dwie równorzędne drużyny, dwie bardzo dobre drużyny i dwie drużyny, które w tej chwili prezentują chyba naj, naj, najlepszy futbol na najwyższym poziomie naszym ekstraligowym. Auta wygrały trzy dwa, ale myślę, że Nissan, Nissan też był, był naprawdę dobrym przeciwnikiem.
A bramka w pierwszej minucie, tak, rzeczywiście?
Tak, to myślę, że ta bramka za-, zadecydowała o tym, że ten mecz się tak ułożył, bo tak, tak, bramka po błędzie obrońcy, potem druga też wpadła, był dwa zero, jest to wynik otwarty, Auta mogły sobie kontrolować przebieg wydarzeń na boisku.
Brak koncentracji na początku, wydaje mi się.
Nissan musiał atakować, bo tylko zwycięstwo dawało mu jakieś, jakieś nadzieje o walkę o pierwsze miejsce.
Nadzieję, że...
W drugiej połowie obraz gry uległ zmianie. Nissan zaatakował skutecznie dosyć, bo bramka Jacka Sandera ozdobą pewnie nie, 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 nie wielu boisk, piękna bramka w samo okienko. Potem kilka sytuacji do strzelenia bramki, do bramki, wyrównująca nie wpadała. Bramkarz Jakub Smora na trzy jeden.
Jakub Smora na trzy jeden.
Znowu dramaturgia, dwie, dwie takie problematyczne sytuacje.
No właśnie, chciałem zapytać. Wynik trzy dwa dla Aut, tak to się skończyło, tak? Mecz trudny do sędziowania, bo w dwóch sędziowaliście, te spotkania Ekstraligi są tak sędziowane.
Tak.
Były kontrowersje, był to twardy mecz, czasami się tak zdarza, a czasami nie, że wręcz przeciwnie, że to drużyny, mimo że to mecz na szczycie, twardy, ale bez żadnych kontrowersji, bez zgrzytów. Jaki to był mecz?
To znaczy mecz był naprawdę piłkarski. Była jedna kontrowersja. Naprawdę rzut karny jest to niewymierna, niewymierna, niewymierna sytuacja.
Musicie podjąć szybko decyzję.
Trzeba decyzję podjąć szybką, trzeba ewidentną. W tej chwili na, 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 jak było gorąco, wszyscy twierdzili, że karny był. Ja stwierdziłem, że karnego nie było. Relacja z meczu czy zapis kamery wideo też jednoznacznie nie oznacza tego, że ten karny był ewidentny, także taka decyzja padła.
Wideo. To miał być karny dla Nissana, nawet gdyby go wykorzystano, byłby remis.
Nie.
Eee, nie?
Nie, nie, to, to było przy stanie trzy jeden.
Tak, tak, ale nawet w końcu, końcowej rozrachunku, tak.
Tak, w końcówce, w końcówce, tak, tak.
No, gdyby strzelili, to byłoby powiedzmy trzy trzy, chociaż oczywiście inaczej się to spotkanie układa, inna sytuacja meczowa i tak dalej.
Tak, zgadza się, ale mówię, no to była jedyna sytuacja, naprawdę ten, był, mecz był naprawdę prowadzony w bardzo kulturalny sposób, drużyny szanują siebie, szanują swoje zdrowie, były faule, bo trudno, żeby w piłce nie było fauli, a, a już na takim poziomie o, o takie najwyższe cele, ale mówię, nie były to fa- faule złośliwe, tylko po prostu wynikające z walki, z ambicji.
Mhm. Wojtek Tabiszewski tam zgłaszał pewien e, taki postulat, żeby ograniczyć liczbę fauli do, w jednej połowie, o tym porozmawiamy w następnym programie. E, powiedz, e, co czeka zespoły z Ekstraligi? One kończą fazę zasadniczą, czy coś jeszcze później się dzieje?
Tak, tak. Zostało, o ile się nie mylę, po jednym spotkaniu. Drużyny skończą rundę zasadniczą. Po rundzie zasadniczej zostaną rozegrane play-offy, z oczywiście z zachowaniem tej, punkty, tej punktacji.
Te, te punktacje. Mm.
Odpowiednio drużyny jeden cztery, pięć osiem, dziewięć dwanaście. Na tą, na daną chwilę nie znamy tylko czwartego, czwartej drużyny, która będzie walczyła w, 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 w pierwszej czwórce, ponieważ jeszcze trzy drużyny zostały, Meditech, Elpiec i Tanner Irish Park, gdyż Nieoczekiwanie pokonał on Ferex, czyli obrońcę tytułu trzy jeden w ostatnim spotkaniu.
W pierwszej czwórce. Pewnie będziemy podsumowywać, co się stało z Ferexem. Byliśmy na ich spotkaniach. No, Ferex tytułu na pewno nie obroni, to wiemy.
No nie, to już na pewno.
Pierwsza trójka jeszcze do wyjaśnienia. Zobaczymy, co będzie dalej. Pierwsza liga, bo ta pierwsza liga jest rzeczywiście... Co tydzień to mamy inne zespoły do omawiania, bo zmienia się tam do pierwsza trójka, czwórka i teraz też mamy dwie inne, bo na czele jest Centra i Decathlon. Też zapraszam na relację z Decathlonu, tam fantastyczny popis Macieja Smuniewskiego, ale znowu się ta klasyfikacja powywracała. Tennessee chyba jest na trzecim czy czwartym miejscu, a jeszcze niedawno był liderem.
To znaczy, no zacząłbym od piątku, bo w piątek był ten pierwszy mecz na szczycie jakby w tej pierwszej lidze, chociaż tutaj podejrzewam, że każdy mecz jest na szczycie, bo każdy walczy z każdym, nawet ostatnia drużyna z pierwszą potrafi wygrać, czy z drugą. Centra grała z Tennessee, piękny mecz, dużo bramek, niesamowity zwrot akcji, jedna drużyna prowadziła, druga nadrabiała i potem na odwrót. Ostatecznie Centra wygrała jedną bramką, dzięki temu
Jest liderem.
jest liderem, osiadła na fotelu lidera.
Mhm.
Kolejne spotkanie Decathlon, drużyna Szpiku, drużyna Szpiku, która jest naprawdę, jest wiceliderem była, ale jest moim zdaniem objawieniem tych pierwszoligowych rozgrywek, bo naprawdę drużyna gra, pokazała charakter, pokazała, że potrafi grać.
Była wiceliderem przed tym meczem. Mhm.
Też super spotkanie właśnie z Decathlonem, naprawdę wysoki poziom i piłkarski, i zaawansowany, niektóry, pełen amo- tak.
Pełen emocji, też zwrotów dramaturgia, bo też tutaj jakby, no możemy powiedzieć, Decathlon wygrał jedną bramką, Maciej dwoma, dwoma.
Dwoma, sześć, cztery.
Maciej Smuniewski tutaj fantastyczny show, strzelił chyba cztery bramki i to piękne, każda jedna piękniejsza od drugiej, więc rzeczywiście w tej pierwszej lidze niezwykle ciekawie. No i tak się zdarzyło, że właśnie Centra jest na pierwszym miejscu, Decathlon aktualnie na drugiej, na, to, na, na dzisiaj, tak?
A Decathlon drugi. Na drugi. Na dzisiaj, tak, tak. A drużyny, które akurat przegrały, czyli drużyna Szpiku oraz Tennessee. Tennessee odpowiednio jest trzecie, drużyna Szpiku jest czwarta. Sprawa jest jeszcze otwarta, <laughs> ponieważ jeszcze są dwie drużyny, czyli tam raptem siedem zespołów jeszcze ma, walczy, walczy o zwycięstwo, oczywiście, bo różnica punktowa jest minimalna.
Walczy nawet o zwycięstwo.
Eee, tu można by powiedzieć, że przekreślona drużyna United, jeżeli wygra dwa, dwa mecze, też wskakuje do tej grupy właśnie, która może awansować do Ekstraligi.
Dwa mecze.
Także mówię, tu yy, to trzy, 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 trzy zespoły.
Dwa zespoły, tak? Czy trzy? Pierwsza liga do Ekstraklasy? Trzy. Maciej Smuniewski piłkarzem kolejki, czy ktoś zwrócił twoją uwagę jeszcze, bo ja Macieja widziałem, a może ty widziałeś kogoś jeszcze.
No, no ja myślę, że, że tutaj akurat no Jacka Sandera na pewno bym też wyróżnił z drużyny o pierwszej lidze.
Ale mówimy o pierwszej lidze na razie.
No to na pewno Maciej Smuniewski to jest osoba, która no godna na naśladowania. Myślę, że jak bramki zdobywa Roberto Carlos, tak samo Maciej Smuniewski nie, nie musi się wstydzić tego.
I to w kilka minut się stało. Jesteśmy przy lidze drugiej, druga liga, grupa A.
W drugiej A mamy dwóch liderów z, z równą, równą liczbą punktów, Omi Lifts oraz Draco Info, Draco Info kropka P L.
Wszystko wskazuje na to, że pomiędzy tymi drużynami rozstrzygnie się kwestia mistrzostwa. No i myślę, że te dwie drużyny już na pewno awansowały. Trzecie, trzecie miejsce jeszcze jest też premiowane awansem do pierwszej ligi. Na razie jest zespół, o ile się mylę, Geobis, yy, przepraszam, Bentley, Geobis jest czwarty, także tu jeszcze jest sprawa otwarta.
Mhm. Piłkarz, drużyna, coś tutaj się wyróżniło, czy nie było takich spektakularnych wydarzeń jak w pierwszej lidze?
No myślę, że jedynie <laughs> można po prostu, znaczy nieoczekiwany wynik, jaki padł w meczu właśnie Geobis Draco Info kropka p l zero jeden, czyli jedna bramka zadecydowała o zwycięstwie drużyny Draco. Tu chciałbym nawiązać do tego też, bo mm, wyniki są śledzone, wiadomo, na żywo, ale powiem szczerze, że moja komórka po każdym meczu mecz jest gorąca, gdyż i to w Ekstralidze, i, i właśnie w drugiej, o drugiej pytają na gorąco, jaki wynik, jaki ten, także naprawdę e, większość, większość zawodników może nie z dolnych części tabeli, ale z tej górnej to żyje przez cały czas, że automatycznie chce wiedzieć, jakie pozycje, czy, czy coś się zmieniło w tabeli, dlatego no tak, tak.
Jest gorąca. Pytają o wyniki, tak? Co dla nich to oznacza. Druga liga, grupa B, tutaj także ciekawie.
Tutaj pomału też się właśnie klaruje ta czołowa czwórka, bo też wiemy, że po rundzie zasadniczej będą też play-offy rozegrane.
Mhm.
Tu w tej chwili samotnym liderem jest Cosmowork i myślę, że awans to już drużyna ma zapewniony, tylko teraz jest kwestia z którego miejsca.
Urząd Miasta przegrał pierwszy mecz, tak? To jest też wydarzenie no, sezonu prawie, że.
Porażka, porażka, troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę na forum nam się panowie też rozpisali, bo, bo porażka była dotkliwa, Niereal wygrał siedem jeden z Urzędem Miasta, ale mówię, nie przypadek, tak, teraz też, też jest teraz się drugie chyba miejsce ma, albo trze- trzecie miejsce ma w tej chwili, też y, walczy o awans, też walczy o najwyższe miejsce, o podium, także, także no tu akurat zbieg okoliczności, kontuzja w drużynie Urzędu Miasta, troszeczkę słabsza dyspozycja dnia i o tym zadecydowała ta,
No ale nie Real to nie przypadek, to jest dobry zespół, też pierwsza trójka. No, no. Czyli gdyby popatrzeć na całą drugą ligę, kogoś byśmy tutaj dali na okładkę?
no to w tej chwili Niereal, no i Cosmoworkę, to są dwie drużyny, które naprawdę nadają, nadają ton tym rozgrywkom oraz tu bym chciał pochwalić drużynę Majard, która to jest zespół, powiem szczerze, powyżej trzydziestego piątego roku życia, panowie starsi, jak grali koledzy i oni o dziwo, o dziwo, tak, i o dziwo grają z młodzieżą, walczą z tą młodzieżą i w tej chwili też się plasują na miejscu w pierwszej czwórce, które gwarantuje im grę o, o podium, także, także to jest miłe zaskoczenie i, i, i też należy ich pochwalić, tak, dokładnie.
No ale grają i na hali, i na trawie grają. Należy ich pochwalić za to. Mhm, mhm. Trzeciej ligi, zacznę od tej drugiej grupy, bo chyba mamy w całej lidze dwa zespoły tylko, które nie przegrały jeszcze, czyli Auta w Ekstralidze i słynny już Mirbut, czyli ten debiutant trzeciej lidze, ale ten debiutant nie przegrał, miał trzydzieści trzy punkty w jedenastu spotkaniach.
Tak, tak, tak. I tak, tak i jak tak dalej pójdzie, myślę, że nie przegra, bo jest to naprawdę silny zespół.
Druga liga zweryfikuje, jak silny, aczkolwiek na trzecią ligę jest naprawdę, jest to solidny zespół, który na pewno z każdym, z każdym sobie przynajmniej w grupie B da radę.
Mhm. A w grupie A?
No w grupie A jest,
P I M yy...
w tej chwili nastąpiła zmiana. Drużyna P I M miała troszeczkę mniej meczy. W tej chwili na, na liderem jest B N i J M. Zespół też dosyć ciekawy, tam stworzony z drużyny. Zawodnicy też grają w jak, na otwartym boisku, także na razie są liderem. Drugie miejsce F C Arwatu, które też po sezonie halowym, sezonie halowym też dosyć dobrze to wygląda.
Mm, zawsze w czołówce gdzieś tam.
P I M teraz ma dwa mecze mniej, jeżeli wygra, to znowu odskoczy. Tu jedyne, co można wspomnieć, to Damian Grabowski został dogoniony. Znaczy, to znaczy, tak, tak, to myślę, że jest to wydarzenie.
No, to jest wydarzenie, tak? W trzeciej lidze? <laughs> A kto go dogonił?
No, dogonił go Bartek Dering. W tej chwili już ma tylko Energia Lecha, tak, dwie bramki, dwie bramki już mu tylko brakują, ale e, Damian, da, Damian, Damian ma jeszcze dwa mecze w zapasie, także nie wiadomo, ile strzeli w tych meczach, dzisiaj się okaże, bo dzisiaj grają z Brico, także, także zobaczymy, czy odskoczy, czy nie, ale mówię, no już są różnica dwóch bramek, a była praktycznie piętnastu, nie?
Energia Lecha, tak? Ale rozpędzony jest, tak? <laughs> A Damian... Aha. I to jest najlepszy strzelec ligi, tak? Dalej Damian Grabowski w lidze w całej...
Tak, Damian, tak, tak, tak. Jedyna zmiana w drugiej lidze, przepraszam, w trzeciej lidze, zespół Nuovo, który początek miał słabe ligi, to też jest debiutant, nagle chwycił wiatr w żagle i w tej chwili się plasuje na trzecim miejscu.
Oni też mają dobrego strzelca.
Tak, tak. Tam jest zmiana właśnie o tyle korzystna, że właśnie Dawid Sauerman zajmuje teraz pierwsze miejsce w klasyfikacji strzelców, także widać, że drużyna okrzepła i dąży od zwycięstwa do zwycięstwa.
A Dawid gra dobrze od pierwszego meczu, bo jak widziałem na początku rozgrywek, rzeczywiście tam jeszcze się wkomponowywali w ligę, ale Dawid już zaczął, zaczął strzelać, a więc z Mirbudu tam to jest wyrównany zespół, czy ktoś z nich się tam, czy grają wszyscy podobnie i nie ma tam takiego super
Tak. Tak, tak. To znaczy, no myślę, że nie ma tam słabych punktów. Tam jest też szeroka ławka, która, która powoduje to, że każdy zawodnik, który wchodzi, też daje nową świeżość, nowo, nowo, nowe coś nowego do gry wnosi, dlatego jest to wyrównany skład, ale myślę, że Mateusz Chmal to jest zawodnik, który już u nas w lidze grał, to też jest to taka przewodnia postać tego zespołu, który on tam wcześniej grał w Elektromontażu Poznań, także jest to, jest to młody zawodnik, który wie, jak tutaj grać i na pewno kilka wskazówek cennych daje drużynie.
mhm, doświadczenie. Yy, Okej, no czyli ten tydzień też troszkę inny. Kolejny jakby nam długi weekend się zbliża i jest kró- krótsza liga, no i, no i euro, tak?
Tak, mistrzostwo, mistrzostwo.
W piątek wiadomo, o co chodzi. Powiedz, jak to będzie wyglądało w lidze.
Znaczy na pewno Piątek nie gramy, mamy przerwę. dwunastego, jak wiemy, też jest...
I w czwartek oczywiście też nie.
Tak, w czwartek już bez Boże Ciało. W przyszłym tygodniu wtorek jest mecz reprezentacji Polski, to oczywiście kolejka będzie odwołana. Natomiast mecze, jak będą spotkania Euro, będziemy grali. Myślę, że nie, myślę, że nie.
Protestów nie ma.
Myślę, że ja od osiemnastej, jak o osiemnastej zawo- drużyny, zawodnicy obejrzą mecz, to będą z miłą chęcią też wybiegną na boisko, żeby sobie pograć tą piłkę, zobaczyć, jak to robią najlepsi i potem ich naśladować.
Damy radę. Zobaczymy, więc dużo się będzie działo i na stadionach w Poznaniu, na stadionie i też w innych miastach w Polsce i na Ukrainie. W Lidze Redboxu, jak słyszeliśmy, także. O oldboyach porozmawiamy w następnym tygodniu, czy temat jakby dojrzewa, został rzucony na forum, tak, rozmawiamy o tym.
Tak, jest, jest na razie temat narzucony, mówię, chętnych na razie jakby, jakby nie było, ale mówię, myślę, że temat, temat jest świeży temat, to, to mówię, to, to trzeba troszeczkę czasu musi też popracować na to, także myślę, że przyszły
Do rozmowy, bo to jest świeży, świeża sprawa. Od jakiego wieku uznajecie oldboy?
no, trzydzieści pięć plus.
trzydzieści pięć w ogóle. No dobrze.
Tak, tak.
No to dobrze, to tak by te tematy ligowe na koniec, myślę taka wisienka na torcie, czyli oczywiście nasz konkurs. Dzisiaj o tyle inny, bo mamy inną nagrodę niepokojącą, taką pozytywnie niepokojącą, niepokój stadionów Marka Bobkowskiego i Rafała Zaręby, ale powiedz o całości konkursu, odpowiedź na pytanie, kto wygrał i tak dalej.
Tak, zgadza się. Ostatnią edycję wygrał Bartosz Wejnert. Pytanie brzmiało, jaka zagraniczna drużyna bierze udział w ogólnopolskich turniejach firm. Wiadomo, że chodziło tu o angielski zespół Templeville Londyn. I właśnie pan Bartek odpowiedział prawidłowo, został wylosowana. Tym razem jest to książka Mourinho, nie, nie, to jest akurat pana Mourinho.
Niepokój stadionu. Aha, czyli dobrze.
Następna, następną nagrodą będzie Niepokój Stadionów.
Okej.
Pytanie ósme już z kolei brzmi, ile razy z rzędu drużyna Brimarek zdobyło mistrzostwo w Ekstralidze?
Czyli, żeby było wszystko jasne, Mourinho wędruje do Bartosza, a następną nagrodą jest niepokój stadionów.
Wejnert.
A więc ci, którzy już wygrali książkę o Mourinho, mogą jakby znowu wystartować, będą mieli kolejną pozycję ciekawą do, do swojej kolekcji. Na dzisiaj dziękujemy.
Dziękuję.
Następne wydanie naszego podsumowania troszeczkę chyba też to będzie przesunięte ze względu na te na rozgrywające się spotkania Euro, ale być może nowe tematy ciekawe się pojawią.
Przesunięte.
Zapraszam, Maciej Kaniasty, Darek Kozelan, do zobaczenia.